O, proszę, proszę, debilu.
Dobrze. To wiem. Tylko że akurat zapomniałem dziś nakleić.
Przecież... Kurde.
Prawda?
Dziadek.
Ale akurat szedł do kościoła, to wiesz, chciał już bliżej może sobie zrobić.
Nie spojrzałam. Czułam.
Czyli się uczysz.
Oż ty babo. Wstrętna.
O, bardzo fajny pieszy. On tak jakby poczekał, aż będziemy bliżej. Spojrzał się, czy właśnie za chwilkę nam przeszkodzi.
Tak.
I tak, przeszkodzę im.
To idę.
To idę.